Cześć, witam Was po raz kolejny z mojej działki. Tym odcinkiem chciałbym przywitać Was w nowej serii, którą zaczynamy wraz z EcoGarden. Będzie to seria poświęcona borówce. Słowem wstępu, borówka jest naprawdę świetnym owocem, jest smaczna, zdrowa i idealnie nadaje się do upraw w naszych polskich warunkach. Nie bez powodu Polska jest szóstym co do wielkości krajem pod względem upraw borówki. Z serii 6 filmów, które mamy przygotowane dla Was, dowiecie się m.in. jak wybrać stanowisko dla borówki, jak odpowiednio przygotować podłoże oraz jak posadzić borówkę, jak pielęgnować ją, aby uzyskać maksymalne plony. Seria będzie kontynuowała nieco konwencję filmów z ogórkami i z pomidorami, które już mieliście okazję zobaczyć na kanale, czyli będziemy eksperymentować, sprawdzać i testować najlepsze metody spośród kilku, które wybraliśmy i należą do tych bardziej ekologicznych i do tych możliwych do realizowania w małej skali u nas w ogródkach. Przeniosłem się na chwilę do szklarni, żeby pokazać Wam, jakie odmiany borówki będę sadził i w jaki sposób. Zdecydowaliśmy się na odmiany Bluecrop, Draper, Valor oraz Liberty. Te borówki są odmianami typowo produkcyjnymi. Sposób, w jaki zostały przez nas wybrane, nie był przypadkowy, ale o tym dowiecie się w odcinku, w którym będę już szczegółowo przedstawiał te odmiany, okresy ich owocowania, właściwości, jak wyglądają owoce i całą resztę. Żeby odzwierciedlić warunki takiej typowej działki, podłoża jakoś specjalnie nie przygotowywałem, po prostu zostało przemielone glebogryzarką, usunąłem jakieś większe części starych roślin i tak to zostawiłem. Wykopałem otwory, w te otwory będziemy umieszczać odpowiednie mieszaniny podłoży. A jakie to będą mieszaniny, zobaczycie właśnie w dedykowanym odcinku, gdzie będę pokazywał i tłumaczył, w jakim celu zastosowaliśmy dane składniki. Jednym z podstawowych składników, bazą dla naszych podłoży będzie na pewno torf kwaśny. Specyfika borówek jest taka, że wolą właśnie kwaśniejsze podłoże. Dodatkowo zostanie zastosowany również carbonat Eko, dodatek do gleb i podłoży na bazie węgla brunatnego. Wersja karbonatu Eko, jaką zastosuję, będzie miała pH 4. Sprawdzę również, jaki wpływ na rozwój rośliny będą miały trociny, które są często polecanym dodatkiem zarówno do podłoża, jak i do ściółkowania borówek. Nie zabraknie również produktów, które wykorzystywałem w poprzednich seriach. Są to produkty jak astvit, ekologiczny środek poprawiający właściwości gleby, carbohumic, ekstrakt z węgla brunatnego, mycelium, jest to mikoryza dla borówek i roślin wrzosowatych oraz astvit uniwersalny, organiczny, płynny, ekologiczny środek do zasilania naszych roślin. Celem, jaki nam przyświeca podczas tworzenia tej i innych serii, jest wypromowanie wiedzy, która umożliwi nam w bardziej efektywny i skuteczny sposób uprawę roślin, w tym wypadku borówki amerykańskiej. Sadząc roślinę, nie musimy pozostawiać nic przypadkowi. Ponadto chcemy promować wiedzę o produktach, które w naturalny sposób są w stanie wspierać nasze rośliny poprzez nie tylko bezpośrednie odżywianie ich, ale dbanie o całe otoczenie tej rośliny, czyli o życie glebowe, które jest tutaj chyba najistotniejsze w całej tej uprawie.
Wiem, wiem, można kupić zwykły nawóz uniwersalny pod borówkę, który nam jednocześnie i zakwasi glebę, i zasili rośliny. Jednak nie o to nam chodzi. Ja też kilka lat temu stosowałem takie nawozy i uwierzcie mi, od kiedy zacząłem wdrażać te nowe metody uprawowe, efekty coraz bardziej mnie zaskakują, a przykład znajdziecie niedaleko w mojej szklarni, gdzie naprawdę pomidory w tym roku były. Mam nadzieję, że nie udało mi się Was zanudzić. To był taki odcinek typowo wprowadzający. Poza kanałem YouTube zapraszam Was też na inne media społecznościowe, Instagram oraz Facebook. Linki zostawiam Wam w opisie, tam też będzie się działo. Tam będziemy wrzucać zapowiedzi nowych filmów, będziemy wrzucać posty z wiedzą, żeby też dać Wam dodatkową wartość poza materiałami wideo, także naprawdę warto. Ja jako prowadzący ten kanał wiem już, jakie są plany na najbliższe tygodnie. Naprawdę jestem podjarany tym, że w tak prosty i przystępny sposób będziecie mogli mieć dostęp do wiedzy o uprawie borówki. Także jeżeli macie w planach lub planowaliście lub zastanawiacie się, co posadzić na swojej działce, zachęcam Was do prześledzenia tych odcinków i wtedy podjęcia decyzji. Zapraszam i do zobaczenia niedługo.